Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Grzegorz, A K Mahamudra. Czasami widzę komentarze na różnych platformach, gdzie ludzie piszą mniej więcej tak. A który ty jest prawdziwy, ten fizyczny czy niefizyczny? Chciałbym podzielić się moim zdaniem na ten temat. Ty, ja i każdy inny człowiek to kombinacja spowolnionej energii, która przybrała postać ciała fizycznego, która jest zasilana przez duszę, sterowana przez wyższy umysł, a dla potrzeb tej zabawy zostało stworzone jeszcze coś takiego jak jaźń do odbierania tego, co stworzył wyższy umysł. Jaźń jest sondą, która doświadcza i odbiera fizyczności to, co dusza chce doświadczyć dla dalszej realizacji głównego celu. Dla potrzeb tego doświadczenia jaźń ma oprogramowanie zwane ego, czyli iluzję doświadczenia ja, ponieważ dusza, wyższy umysł, jaźń jest jednym na jeszcze wyższym poziomie, każda dusza na tej planecie jest tak naprawdę jedną superduszą. Na jeszcze wyższym poziomie każda superdusza jest tak naprawdę jedną duszą, która podzieliła się i doświadcza siebie z perspektywy iluzji ja, ty. Na początku pierwszy podzielił się na mniejsze wersje, aby doświadczyć siebie z innej perspektywy i iluzją jest to doświadczenie ja, ty. Ponieważ wszystko jest jednym, a jedno jest wszystkim. Według mnie ludzie nie do końca rozumieją, o co chodzi w pojęciu, że prawdziwy ja to ten niefizyczny, a nieprawdziwy to ten fizyczny. Oboje są prawdziwi do pewnego poziomu świadomości. Jeśli czyjaś świadomość wyjdzie poza granice jaźni, wtedy jaźń będzie iluzją, jednak jeśli nie przejdziesz tego progu świadomości, to jaźń będzie dla ciebie prawdziwa. Po śmierci blokady są nam zdejmowane i zaczynamy rozumieć, czym jesteśmy naprawdę. Ale nawet w tej formie daleko jeszcze nam do prawdziwego nas. A tak naprawdę jesteśmy wszystkim i nie ma nic poza nami, bo nie może być coś poza całością. Iluzją jest doświadczenie oddzielenia od całości, czyli ego, ja.
Jednak jest to iluzja niezbędna do realizacji naszego celu poprzez doświadczenie na przykład w tym przypadku ziemskiego życia. Więc my z poziomu jaźni czujemy się zagubieni dzięki ego, które jest nam potrzebne do realizacji celu, a cała duchowość uczy, jak nawet mając ego i osąd być sobą, czyli miłością i radością, bo tym jest pierwszy i każdy z nas. Chodzi o to, aby jaźń, czyli tak zwana osobowość, w moim przypadku jest nią Grzegorz, gdzie część mojego ja to pakiet informacji od moich rodziców, rodu, kolejna część to oprogramowanie ziemskie i oczywiście część unikalna, nigdzie nie spotykana, czyli całkowicie nowy Grzegorz. Została wypełniona w całości boską, kosmiczną, najwyższą świadomością, która jest wszystkim. Te cztery elementy tworzą moją osobowość. Kiedy moja świadomość wyjdzie poza jaźń? Kiedy moja dusza będzie miała pewność, że moja osobowość żyje drogą miłości, tak aby nikogo nie skrzywdzić. Kiedy będę umiał nie tracić energii na interakcję ze strachem oraz gdy nie będę działał z poziomu strachu i wmawiał sobie, że to jestem ja. Miłość, radość to częstotliwości, które najbardziej pasują do opisu energii, z której powstaliśmy. Podsumowując, iluzją nie jest nasze fizyczne ciało, tylko iluzją jest to, że my to tylko ciało fizyczne.